Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z krótkim komentarzem Luz de Marii po orędziu. Ludu Boży, umiłowany ludu Boży, przychodzę ze słowem z wysoka, z woli Trójcy Świętej. Mówię do was, a jesteście obojętni. Obrażacie naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa tak wielką obojętnością i brakiem szacunku. I dalej tak czynicie, nie zatrzymując się. Popatrzcie, jak żyją inni ludzie na ziemi i jak są niezmienni. Zniszczenia przebiegają z miejsca na miejsce, aż okrążają całą ziemię. Z powodu nieopanowania ludzkości, która oddaje się złu, jak owce rzeźnikowi. Ludu Boży, realizacja planu zła, aby zmniejszyć liczbę mieszkańców ziemi, posuwa się naprzód. Na jakie prześladowanie czekacie, ludu Boży? Prześladowanie już się zaczęło i jest bardziej przenikliwe i widoczne przeciw dzieciom Bożym. Musicie wciąż wzrastać duchowo. Nie poprzestawajcie na tym, co już osiągnęliście. Czyny prowadzą was do wzrostu, ale tym, co napędza wasze wstępowanie czy wznoszenie się, jest świadomość w działaniu wewnątrz, według woli Trójcy Świętej. Wiedzcie, że nie lęk jest tym, co wam przekazuję, ale poznanie tego, co musicie wiedzieć, abyście nie zatracili swej duszy. Jest tym wola Boża. Przykładajcie uwagę do wszystkiego, co ogłasza się wam jako ludowi Bożemu, aby was nie zwiedziono. Poznawanie i praktykowanie wiary utrzymuje was mocnymi i stałymi, bez poddawania się. Spełniajcie pilne wezwania ojcowskiego domu. Jesteście świadkami spełniania się tego, czego zapowiedź otrzymaliście i co już się rozpętało, aż osiągnięcie moment ostrzeżenia.
Bądźcie wytrwali w wierności Trójcy Świętej, w miłości i pobożnym oddaniu naszej Królowej i Matce pod wezwaniem Królowej i Matki czasów ostatecznych. Wytrwajcie, wzrastajcie i jednocześnie bądźcie pokorni. Ludu Boży, bądźcie świadomi, że zostaliście ostrzeżeni co do wojny, która was zaskoczy, gdy wybuchnie bez żadnych wcześniejszych wielkich zapowiedzi. Módlcie się, dzieci Boże, módlcie się, posłyszycie hałasy, ryki, huki na Bałkanach. Módlcie się, dzieci Boże, módlcie się. Turcja cierpi aż do przepełnienia. Módlcie się, dzieci Boże, módlcie się. We Włoszech następuje zdrada. Kościół cierpi. Ludu Boży, nie rozpraszajcie się w tym, co banalne. Bądźcie świadomi tej chwili. Módlcie się. Włochy zostaną najechane przez kolor żółty, podczas gdy różne kraje obfitują w rewolty społeczne. Ludu Boży, poprawcie się już teraz. Nie zwlekajcie z przystępowaniem do łaski. Nie lękajcie się, zachowujcie wiarę. Jesteście ludem Boga i nigdy nie zostaniecie opuszczeni. Jest to moment kluczowy dla człowieka. W trudnych chwilach większa jest pomoc naszej Królowej Matki. I bardziej jeszcze wspomaga ona lud swego Syna. Musicie zachowywać aktywną waszą ścisłą więź z waszymi aniołami stróżami. Moje legiony będą was wspomagać, abyście dalej byli wierni. Jako lud Boży w punkcie kulminacyjnych prób będziecie bardziej wspierani przez moje legiony. Do tego potrzebujecie wiary w Bożą wolę, wiary absolutnej, niepołowicznej.
Jako książę Legionów Niebieskich błogosławię was i osłaniam. Niech żyje Chrystus Król. Święty Michał Archanioł. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, dzielę się z wami wizją, jaką otrzymałam na zakończenie tego poważnego wezwania świętego Michała Archanioła. Ujrzałam naszych towarzyszy drogi, aniołów stróżów, spoglądających w górę. Natychmiast spojrzałam ku górze i mogłam zobaczyć wielką liczbę wojsk niebieskich, jak zstępują i stają obok naszych towarzyszy drogi. Natychmiast zaobserwowałam, jak przychodzą stworzenia potworne, zdeformowane i śmierdzące. Spostrzegłszy przybycie tych demonów, nasi aniołowie stróżowie i wojska niebieskie, które zstąpiły, okryły światłem lud Boży, który był niewidzialny dla owych demonów. Święty Michał Archanioł powiedział mi: Oblubienico Chrystusa, to jest ochrona, jaką moje legiony anielskie oferują dzieciom wiernym Trójcy Przenajświętszej oraz naszej Królowej i Matce. Dlatego lud Boży musi wytrwać w miłości, w wierze, w nadziei i w miłości miłosiernej, abyście w trudnych chwilach byli chronieni nie tylko przez waszych aniołów stróżów, lecz zarazem przez większą liczbę moich legionów niebieskich. Amen. 31 lipca 2021.